Crazy 'cause she's beating it like.
Siema, w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem z Farminga siedemnaście na mapie y, Przemasy Wielkie. Autorem tej mapy jest Przemson, jakby ktoś nie wiedział. A w dzisiejszym odcinku sobie będziemy nawozić nasze pola nawozem granulowanym. Także najpierw możemy sobie odetniemy od tego ciągniczka te całe przyczepy wszystkie i podjedziemy po rozsiewacz. Ja sobie jeszcze zobaczę, czy mam cały kredyt spłacony. Tak, mam cały kredyt spłacony. Także nie jest źle tutaj na tej serii. Mamy sto tysięcy na trzysta cały czas, około. Sporo nawozów. Jedzenie dla świnek. Jedynie co mamy mało to, na, to nasion. Ale nasiona to już mniejsza z tym. My sobie wsiadamy do monitki. Podczepiamy drugie widły. Widły do palet. I będziemy montować nawóz granulowany. No, tutaj te, te Big Bardy, coś, te worki mi się coś zbagowały. Nie mam pojęcia czego. Ale nic na to nie poradzę.
To chyba cztery wchodzą do tego nawoźnika, cztery te worki. Cztery czy trzy? Cztery. Dobra. No i fajne, że ja tutaj teraz yy, was żegnam i do za chwilę. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie. Daj wam ten błąd, ale mniejsza z tym. Dobra, teraz lecimy na pole. Na wszystkie pola rozrzucimy nawóz. Zrobimy sobie jeszcze miniaturkę tylko. A gdzieś taką. I lecimy na pole. Nawozić.
Powinno starczyć mi tego nawozu na wszystkie moje pola. W jednym rozsiewaczu. <laughs> Co jest? A dobra, wiem, o co chodzi już. No. Bo jak ten, jak zdaję M, to mi się obniżają tutaj te widły z przodu. Dobra, dam na maksa na górę, żeby nie zawadzały. O.
Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life.
We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream, and I just want it.
Ue. Ogólnie to jakby ktoś nie wiedział, bo chyba nie mówiłem, to nagrywam to jeden po drugim. Ten odcinek i poprzedni. Potem nie wiem, jak to będzie z nagrywaniem u mnie, także wolałem sobie nagrać jeden po drugim. Farminga sobie dzisiaj ponagrywam głównie na zapas, każdej serii po dwa odcinki prawdopodobnie. Sosnówki w sumie jeden wystarczył. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Kurde. Klawisze mi się mylą. Zaraz pojedziemy, puścimy pracownika tutaj w tym New Hollandzie, żeby on nawoził, a my sobie pojedziemy to... Pójdziemy też do New Hollanda, ale już do samojezdnego opryskiwacza. Napełnimy, napełnimy i pojedziemy na pole obok. Na pole numer trzy pojedziemy tym New Hollandem, opryskiwaczem.
I chyba mi się sk-, nie, nie, nie. Już myślałem, że się skończyła playlista. Bo teraz śmigamy na pole numer pięć. To jest to pole tutaj obok. Puścimy tutaj pracownika. Tylko czemu to jeszcze nie urosło? Ja się chciałem zapytać. Czekajcie. Yy... Aha. Czyli urosło tylko to pole z boku. Nie wiedzieć dlaczego. Dobra, no to przyspieszymy czas trochę. Już. Nie mam innego wyjścia. <laughs> Ja jeszcze przy okazji zapiszę grę. O, o. W sumie nic mi to nie da chyba. Aha. Tak mało to zapotrzebowanie jakieś. No, rośnie szybciej. Dobra. Wyłączony i odpalamy i tutaj puszczamy pracownika. A my idziemy do tej maszynki.
Kiedyś można było ogarnąć ten pryskanie na dwa opryskiwacze, bo mam fajne opryskiwacze tutaj nawet. Jeżeli by ktoś miał tutaj też jego farminga, to fajna seria by była. Akurat teraz go nie mam wybranego, ale chodzi mi o Amazony, Amazon Pantera. Trochę to dziwne, że on skręca tylko na przednią oś. Ale za to w hej skrętna jest ta przednia oś. Na pewno go na maksa już niech będzie. Dobra, i śmigamy na pole numer trzy. Będziemy sobie kończyć, będę musiał na chwilę teraz wyłączyć farminga i posegregować, bo tam już odcinałem chyba z trzech tych składano, albo z czterech nawet filmów. Farminga też, że ja potem nie posegregował jakoś inaczej, że piąty odcinek z szóstym będzie złączony. Pół na pół. Aha. Także sobie muszę ponapisywać tam już nazwy i to wszystko. I playlistę zobaczę, ile mi jeszcze zostało. Ale to jest wielkie, o kurde. O kurde. <laughs> O kurde. Dobra, opuszczamy przy samej ziemi. Może kapcie wyżej. I możemy cisnąć.
Ja sobie zrobię jeszcze tylko miniaturę. Na szybko. Ale nie wiem jaką. Dobra, wiemy, że taka może być. Dobra, i ciśniemy. Kolejny odcinek to co by to mogło być? Kolejny odcinek to już żniwo by mogło być w sumie. Kolejne już. Tutaj jeszcze raz muszę y, poopryskać i nawieść pola. Ale to już będzie nudne, to was nie będę zanudzał. Nasiona mamy. Wszystko mamy, także na kolejny odcinek to już żniwa.
You are still in my mind. The truth is so hard to find. With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind.
Trochę nudne to nawożenie. Jednak się za wolno jeździ trochę. Ale łatwo się widzę z tym opryskiwaczem wyrobić chociaż. Też ogólnie jak wam się podobał filmik z tych, z tych pokazów samochodowych. Mi się wydaje, że jeszcze całkiem, całkiem, tylko nie mam jeszcze sprzętu do nagrywania i się strasznie zepota kamera. Bo tam były dziury jeszcze, ja chodziłem tam. I jeszcze nie mam też takiego skilla tutaj w nagrywaniu jakichś takich vlogów. Ręka mi skacze jeszcze.
Ja myślałem, że tutaj jak napełnię na pewno to będę miał gdzieś te dwa sezony co najmniej. A tu widzę, że będzie ciężko jeden oblecieć na jednym zbiorniku. No ale na prysku dużo przywiozłem, to easy. A wiem w sumie, co może być jeszcze w kolejnym odcinku. Przed żniwami. To przeskipuję sobie czas, żeby były urośnięte bardziej to. I sobie poukładamy ładnie nawozy i tam te wszystkie pierdoły gdzieś pod wiatą. Dobra. To sobie jakoś zjedziemy do boku i tam jeszcze będzie na jeden przejazd. I by było prawdopodobnie tyle w tym odcinku. Zaraz mi jeszcze oczywiście ten błąd wyskoczy, że sobie zapiszę grę w razie W. Ja mam wrażenie, że ta playlista od nowa leci już. Chyba wezmę tam to już na jeden raz, tam ten przejazd tam obok to jest. Ale nie jestem pewny. Ja powinienem wziąć, nawet jak nie wezmę, to już nie będę zawracał, bo to... To nie ma sensu nawet.
No ja no nie wezmę chyba. Nie, akurat chyba na styka będzie. Tak? Idealnie. <laughs> No i gitara. Tutaj tylko na zawracaniu takie te powstawały, ale nie ma, nie ma jak inaczej zawracać, żeby to wyglądało też w miarę real-, realnie. W realu też wszędzie dokładnie nie dopryskasz. Tak jak ja sobie właśnie teraz na Goldgraście robię. Robię ścieżki te, y, tym modem ProSeed mniej więcej na pałę. Potem po prostu jeżdżę i tam widać, że tylko miejscami jest nawiezione i to tak fajnie wygląda. Potem to będzie lepiej, jak tu będzie lepiej nawiezione, to będzie gorzej, nie? I to tak fajnie będzie wyglądać. I rea-, i realnie na pewno. Dobra, i tutaj teraz to już żeby wyłączyć i powoli możemy to składać. Pojedziemy na farmę. Pojedziemy na farmę. Opryskiwaczem zaparkujemy go gdzieś. Tak samo jak y, nawoźnik z tym Holandem. No postawimy jedno, tylko pod jedną wiatą. To zaraz jeszcze będzie wyciągane. W kolejnym odcinku jakby z tymi, z tym porządkami tymi się wyrobił dosyć szybko, to jeszcze sobie pojedziemy gdzieś tam z opry-, opryskiem. Tym tutaj opryskiwaczem, bo fajnie się im robi. No i za dwa kolejne odcinki to oj, oj, oj. To już będą żniwa. Dla mnie to dopiero za około dwa tygodnie. Dla was za trzy tygodnie dla mnie. Oho, ho. Sobie muszę napisać, co ja miałem robić, potem daj. Nie będę wiedział. O, akurat tamten pomocnik zakończył pracę, także akurat synchro-, synchronization ładne jest. Dobra. Nie wnikam, jak on to zrobił.
Jak on to kurde zrobił? Co on narobił? Jak on narobił? Co? Gdzie? Jak? Po co? On to... No także w kolejnym odcinku jeszcze z tych pól, co teraz nawoziłem, już będę nawoził, tylko tamto, co dzisiaj pryskałem i na odwrót. Czyli to pole będę opryskał i tamto obok farmy. Także tu jeszcze jednego big baga będę musiał wsypać. I do opryskiwaczu. No z opryskiwaczem się myślę, że wyrobię na styk. Ale to się zobaczy już w następnym odcinku. A ja was w tym momencie żegnam i zapraszam na kolejne odcinki, które będą, sam nie wiem kiedy, bo nie wiem, jak to będę wrzucał, ale postaram się wrzucać w miarę regularnie, według tego planu to jest teraz, według tego planu to będzie w piątek około, także do następnego odcinka i piątek.